Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj aktualizacja nam się kłania. Będziemy dzisiaj grali w Subway Surfers. Długo się dosyć zastanawiam, czy nagrać ten odcinek, ponieważ jest to powtórka z poprzedniego roku, ale jednak nagram, ponieważ jest to jednak ważna okazja, ponieważ jest to Wielkanoc, jest to wielkanocna aktualizacja, więc, więc sobie zobaczymy. Dobra, zaczynamy. Ładuje się, zaraz pewnie mu-, będzie muzyczka. Już jest chyba. Muzyczkę doskonale znamy, więc nie będziemy jej tutaj jakoś bardzo yy, się na nią skupiali, ponieważ było wszystko w po-, odcinku właśnie nie poprzednim, ale w odcinku z też yy, tej aktualizacji. Dobra, odbierzmy sobie tutaj wszystkie nagrody, które zostały nam dodane. Jest ich tutaj, widzę, dość sporo. Weźmy sobie wszystko, żeby później nie mieć zaległości. Oczywiście najpierw musi być reklama jakiegoś... No właśnie. Takiego czegoś. Dobra, odbieramy wszystko. Dobra. I zaraz sobie zobaczymy, jakie są nowe ludziki oraz jakie są e, boardy. Sobie wszystko za chwilę zobaczymy. Dobra, także nowy charakter. Szukamy nowego charakteru. Tu mamy coś takiego. O, sobie kupimy, bo nas stać. Yy. Tu mamy jakiegoś George'a. Za co będzie George? Trzydziestka. Nie u-, nie uda nam się uzbierać na niego. trzydzieści to jest jednak za dużo. Mamy tu tutaj pewnie... O, no właśnie miałem mówić, że pewnie trzeba ją kupić za normalne pieniądze. Zobaczmy natomiast, jakie są deski. Mamy tutaj przede wszystkim... To jest stara deska. Gdzie jest jakaś nowa? Mamy taką. Ta mi się podoba, to ją kupię. Eee, ta, no niezbyt mi się podoba. Co jeszcze mamy tutaj nowego? Mamy coś takiego. Nie mamy tyle pieniędzy na razie. Mamy taką. No dobra, czyli desek mamy w miarę, w miarę dużo. Mamy plus osiem kluczy. Troszeczkę pieniążków straciliśmy na ten odcinek, ale trudno. Więcej reklam się nie dało wcisnąć. Może znowu podczas rozgrywki mi dadzą reklam-, reklamę. Dobra, zaczynamy. W sumie to się chyba nic, no nic się nie, nie zmieniło. Ale jednak nagramy ten odcinek z takiego powodu, iż yy, Iż postanowiłem, że nagram taki odcinek, mimo że aktualizacja jest niemalże taka sama, pewnie dodali jakieś małe dodatki urozmaicające rozgrywkę, ale generalnie aktualizacja jest taka sama i pamiętajmy, że według mojej opinii była to najlepsza aktualizacja tamtego roku i zobaczymy, czy tego też będzie, ponieważ poprzednio to była Vancouver, czyli powtórka znowu. Dlatego poprzednio nie było, po, nie było tej odcinka z aktualizacji, ponieważ była powtórka. Były dwie powtórki pod rząd, czajcie? Czekam na coś oryginalnego. Mam nadzieję, że nie będą powtarzali wszystkiego z zeszłego roku, ponieważ ja takich odcinków wtedy nie będę nagrywać. Ale o wszystkim was informuję na Twitterze, dlaczego nie będzie jakiegoś odcinka. Eee, jednak postanowiłem, że ten nagram, ponieważ to jest taka, można powiedzieć, przełomowa aktualizacja. Myślę, że można to tak, tak stwierdzić w sumie. Po prostu rocznik się zmienił. Możecie napisać w komentarzu jako takie, można powiedzieć, pytanie klucz. Yy, jak, jak będziecie spędzali Wielkanoc. Takie, tak o, chyba dodali te takie światło z okien, tak mi się wydaje, poprzednio tego nie było. Nie wiem, czy w ogóle to, to chyba jest nowe, wiecie? To chyba całe to zmienili. Oni generalnie bazują na tych starych aktualizacjach, ale dodają jakieś nowe rzeczy. Tam widziałem, że to światło dodali z okien. No nie będzie to jakoś nowoczesna aktualizacja, ponieważ to wszystko już znamy. Musimy sobie później odświeżyć tamten poprzedni odcinek, zobaczyć, co się tutaj pozmieniało. Zobaczymy. Dobra. Nie będziemy tutaj oceniali aktualizacji, ponieważ jeśli oglądacie tą serię, to wiecie, że ta aktualizacja mi się bardzo podobała yy, i że według mnie jest bardzo ładna i bardzo estetyczna. Yy, więc nie będziemy, ponieważ moje zdanie się na ten temat nie zmieniło, a bardziej po prostu skupimy się na nowościach i postaramy się powyłapywać jakieś tutaj nowości, które zostały dodane, yy, kiedy jeszcze podczas pierwszej tej aktualizacji nie było. Trochę chaotycznie zabrzmiało to, co właśnie powiedziałem. Chyba dodali te napisy na dachach, ale one troszeczkę no nie wyglądają jakoś bardzo ładnie i nie robią jakiegoś większego wrażenia. Za to muzyczka jest naprawdę bardzo fajna i przyjemna i aktualizacja ta e, mi się nie znudziła. Jak była pierwszy raz e, udostępniona, to ona mi się nie znudziła i kiedy już przyszedł czas kolejnej aktualizacji, to e, To jednak nie byłem jakoś taki, wiecie, taki, że trzeba zmienić już tą aktualizację, bo już jest nudna. E, tylko raczej byłem zwolennikiem tej aktualizacji, ponieważ jest to jedna z lepszych aktualizacji moim zdaniem. Ponieważ jest to tylko moja opinia. Przepraszam za katar, ale nie mam przy sobie chusteczki i muszę mówić z takim pełnym nosem. Przepraszam wszystkich, których bolą uszy. A tak w ogóle to chyba w poprzedniej, w aktualizacji zeszłorocznej właśnie Oxfordu, ponieważ to jest Oxford, takie miasto, yy, chyba były jajka do zbierania, o ile się nie mylę, i to były takie jajka chyba trzy D nawet, z tego co pamiętam. Yy, a teraz mamy yy, króliczki, zapewne czekoladowe, ponieważ są brązowe, yy, też kojarzące się nam yy, z Wielkanocą. W ogóle kiedy jest Wielkanoc, tak, tak się zastanawiam, nie? Kiedy jest Wielkanoc? Chyba mi się wydaje... Chyba w środę zeszłą. Kolejną. Czyli za niecały tydzień. Bo jutro, jak wy widzicie ten film, to jest chyba czwartek. O ile się nie mylę. Więc niedługo się pojawi Wielkanoc. Ja już sobie sprawiłem przedwczesny prezent wielkanocny. Tak szczerze, możecie napisać, co wy dostaniecie na przykład. Możecie wrzucić do tego filmu. Właśnie się zastanawiałem, co się robi na Wielkanoc, yy, jeśli chodzi o content na YouTube. Jakoś tak nie wiedziałem, co można wielkanocnego zrobić. Myślę, że będę ukrywał jakieś jajka i dam bratu, żeby poznajdywał ją. Może takie coś nagramy, może będzie fajne. Może jakieś podchody zrobimy, co wy o tym myślicie, możecie napisać. Albo jakiegoś vloga. Możecie napisać w komentarzu, co byście chcieli. Dobra. A skupiając się na aktualizacji, to chyba również dodali to drzewo w kształcie królika, ponieważ jakoś nie pamiętam, żeby y, tak zniszczyć yy, tak zniszczyć tą, tą. No a wiecie, no. I chyba też tą trawę tutaj dodali na górze. Chyba poprzednio jej nie było. Aż chyba za chwilę sobie odpalę w laptopie filmik z poprzedniej aktualizacji i sobie porównam te aktualizacje i chyba właśnie tak zrobimy. Bo jest to jakby, wiecie, powtórka, no. Nie lubię, jak powtórki są. No i ta, ta deska akurat jest fajna, ten dywanik. Ja się już na nią czaiłem i dobrze, że ją kupiłem. Dobrze też, że wreszcie jest ludzik za pieniążki prawdziwe. Że możemy kupić ludzika za prawdziwe pieniądze, nie za prawdziwe, tylko za monety, które zbieramy podczas rozgrywki. Wreszcie się na coś przydały, ponieważ jak dodali tą nową walutę, to ta aktualizacja tak strasznie dziwnie się zaczęło grać w tą grę. Te pieniążki tak straciły na wartości. Co tak ścina nam.
Dobra, odpalam sobie ten filmik za chwilę. Już sobie włączam YouTube'a tutaj w laptopie. Będziemy porównywali za chwilę. Dobra. Będziemy porównywać, ponieważ być może tutaj się zmieniło dość sporo. W sensie dość sporo, dość mało się zmieniło i ja tu widzę, że się dość mało zmieniło. Chyba domki też są bardziej takie realistyczne. Dodali taki realizm trochę. Dobra, sobie to włączam. Gdzie tu są? Subway Surfers, tu są Subway Surfers. Dobra. Kurczę, umarłem, bo się zagapiłem na ten, ten. Do tego YouTube'a. Dobra, ale teraz akurat w tej rozgrywce sobie wszystko porównamy. Ta aktualizacja pojawiła się równo rok temu. Też czwartego kwietnia się pojawiła, a ta aktualizacja też się pojawiła czwartego kwietnia, czyli trzy dni temu. Właśnie się zastanawiam, czy nagrywać. Więc mam nadzieję, że kolejna to nie będzie Houston, ponieważ w zeszłym roku właśnie taka była. dwa tysiące sobie odebraliśmy, no dobra, zobaczymy, co się, co tutaj co się zmieniło. Tu się chyba nic nie zmieniło, wiecie? Tutaj. Dobra, wejdźmy i idziemy. Kurde, ale ja miałem głos wtedy rok temu. Dobra, czekajcie, ja sobie to wszystko porównam, przeskipuję za trochę i zobaczymy, co tu mamy. Pociągi jakie były? Pociągi chyba niebieskie są, tak? Więcej rzeczy jest jakby w tym kościele, też widzę. Tak jak mówiłem, do zbierania nie były króliki czekoladowe, tylko jajka. Ta jest taka bardziej kolorowa, taka bardziej żywa, można by, można by powiedzieć, tak chyba. I przy okazji w ogóle tutaj zauważyłem, że tu są dwa rodzaje tych takich wagonów, są jeszcze takie jasne, niebieskie. Kurde, zagapiłem się. Ta aktualizacja jest ogólnie taka jakoś bardziej, bardziej żywe kolory ma. <coughs> To może też dlatego, że film jest w trzystu sześćdziesięciu pikselach. Niestety. Na razie tak musi być. Dobra. Co jeszcze się tu pozmieniało? Chyba tutaj te, tych, dodali więcej tych wstążek, tych takich jakby ozdób. Tu też jest więcej dekoracji jakby. Chyba ten kolor się zmienił tutaj jakby. To drzewo w kształcie królika jakoś tak nie pasuje mi. A tak szczerze to mało się zmieniło. Bardzo mało się zmieniło.
No nie ma tutaj takiego powiewu świeżości, jak było w innych aktualizacjach. Liczę na coś nowego w poprzedniej aktuali- w kolejnej aktualizacji. A kiedy będzie kolejna aktualizacja? dwudziestego piątego chyba. A kurczę. Ale ten czas szybko leci, co? Tu też tak bardziej żywo jest. Widzę. Ale są tutaj też... Są wady tej, tej, można powiedzieć, remake'u tej poprzedniej aktualizacji, ale poprzednia aktualizacja była lepsza w niektórych, w niektórych wątkach. Na przykład to drzewo w kształcie królika strasznie mnie razi w oczy i, i te rysunki na tych, na dachach. To mnie tak jakoś odrzuca. Dobra. <coughs> Jakieś takie duże jajka jeszcze tutaj są. No nie wiem, co mam o tym myśleć, tak szczerze. Hmm. No cóż, chyba za chwilę umrzemy sobie tak specjalnie. Ponieważ myślę, że już wszystko, co już chciałem zawrzeć w tym odcinku, już o tym powiedziałem i wspomniałem. Chyba już nic więcej nie ma tutaj do dodania. Tak w ogóle to, nie wiem, czy wiecie, ale to jest moja pierwsza reakcja na, na tą aktualizację. Ja jeszcze wcześniej nie robiłem. Nie widziałem tej aktualizacji jeszcze wcześniej. Więc to jest pierwsza moja reakcja. Więc macie takie moje pierwsze wrażenie. To lepiej wygląda. Tu jest więcej rzeczy jakby. Można powiedzieć. No takie dziesięć na dziesięć, wiecie? dziesięć na dziesięć. Tamto chyba oceniłem dziesięć na dziesięć, tamtą e, pierwszą wersję. Ta już jest dziesięć na dziesięć, jest dopracowana. Fajnie, dobra. Myślę, że za chwilę sobie się skujemy specjalnie.
Myślę, że powinniśmy to zrobić w jakiś efektowny sposób. Jeszcze króliczka weźmiemy. I zróbmy to w ten oto sposób. No cóż, dobra. Jeszcze otworzymy sobie paczuszki, chyba że coś jeszcze mamy do otwarcia, to sobie też zrobimy. No dobra, widzimy się już jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku.